Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale dowiecie się, jak szybko zrobić nowe icon swapy, które niedawno zostały ogłoszone. Jakie będą zadania? Oczywiście wszystko wiecie z Discorda, na który Was serdecznie zapraszam. Link będzie w opisie. A mianowicie będą to icon swapy srebrne, tak jak było to w przypadku tych icon swapów, które mamy teraz. Będą, będzie to Liga Druga Angielska F L Championships, Włosi oraz zawodnicy z Ligi Portugalskiej w Squad Battles. To są, to są tylko i wyłącznie zespoły do Squad Battles, które Wam teraz tutaj pokazuję. No i będzie po prostu trzeba wygrać sześć meczów Squad Battles na poziomie klasa światowa z jedenastką piłkarzy albo srebrnych, albo z F L Championships, albo z Włoch, albo z Ligi Portugalskiej. No i jeszcze przechodzimy do, e, oczywiście tutaj argumentów, jeśli chodzi o online. Online będziemy mieli Premier League. Zapewne będą takie same albo bardzo podobne, e, jeśli chodzi o te, które teraz były. Będzie Ligę oraz Bundesliga. Jest to przeciek oczywiście od osoby z Twittera, który jest potwierdzony, bardzo dużo osób już o tym wie, bardzo dużo osób już o tym słyszało. W ostatnich Icon Swapach się on nie pomylił, także miejmy nadzieję, że i teraz się nie pomyli. Online wiadomo, tutaj będziemy mieli to zapewne w meczach towarzyskich, które zostanie to jakiś specjalny tryb dodany, albo po prostu będzie korzystany ten, który po prostu już jest stworzony. No i co najważniejsze, o czym tutaj naj-, najlepiej wam powiedzieć. Oczywiście nie da się zrobić Włochów o rzadkości srebrnej karty z drugiej ligi angielskiej albo z portugalskiej, ponieważ tych Włochów jest za mało. Po prostu się nie da. Jedynym sposobem, aby najszybciej wykonać, em, te swapy, to jest po prostu srebrny Włoch, srebrny zawodnik z F L Championships albo srebrny zawodnik z ligi portugalskiej. No niestety, ale innej opcji nie ma. Nie ma i nie będzie. E, oficjalnie Icon Swapy wychodzą w poniedziałek o godzinie dziewiętnastej, także już powoli można się szykować do tego przedsięwzięcia, ponieważ nagrody są bardzo fajne. Ja teraz będę otwierał oczywiście paczuszkę z ikoną, którą niesamowicie chcę otworzyć, aby trafić kolejnego Patryka Kluiverta, więc no. Jeśli chodzi o nowe S B C, które wyszło dzisiaj, no to mamy Claussa. Clauss w wersji Headliners tak szczerze nie wygląda ani trochę zachęcająco, ponieważ ma bardzo, ale to bardzo wielu zawodników, którzy tak naprawdę mogą zastąpić jego miejsce, kupując ich z rynku, a później sobie na spokojnie ich sprzedając. Dlaczego? No ja wam teraz, y, generalnie pokażę tutaj, y, alternatywy do tego piłkarza, który jest S B C, jest niewymienny. O tym warto pamiętać. Wiadomo, jeśli ktoś lubi tego zawodnika, chce go zrobić za darmo i może za darmo, no to jak najbardziej. Jeśli chodzi o prawych obrońców z Francji, jak widzicie, bieda. Ale tym się oczywiście nie załamujmy, ponieważ oczywiście Francuzów możemy przełączyć sobie na C P S, czyli, czyli tych takich, y, troszeczkę wyżej skrzydłowych ala. Mamy Claussa w wersji Inform, Moim zdaniem o wiele lepszy. Mamy też Mukiele z Bundesligi, który również fajną kartę ma. Tak naprawdę boczne, boczne sektory nie muszą być obstawiane przez najlepszych i klasowych zawodników, aczkolwiek jeśli ktoś chce Claussa robić, to niech robi, ale mówię, lepiej go zrobić za darmo z klubu, jeśli macie do tego karty. Ale za to prawa strona z ligę, no to tutaj już mamy taki wybór, że jeżeli nie potrzebujemy Francuza, no to totalnie nie róbcie. Mamy Traore, mamy Hakimiego, mamy nawet Atala. Jest w czym wybierać. Różne wersje, różne kolorystyki. Ja Wam bardzo dziękuję za ten materiał. Widzimy się w kolejnych. Cześć!